O.
Cześć, dzisiaj witamy się z Wami z Wrocławia. Przyjechaliśmy tutaj na krótki weekendowy wypad. Akurat jesteśmy w Hali Świebodzki. Jest to stary dworzec kolejowy, obecnie odrestaurowany i znajduje się tutaj food court. W Hali Świebodzkiej są dwa bary, kilka punktów gastronomicznych.
Ja zamówiłam sobie wrapa. Mój wrap nazywa się Fala Wrap. No i tutaj mamy falafel, hummus, świeże warzywa, pieczoną marchewkę w miodzie, do tego kiszony ogórek, modra kapusta, szpinak i sos orzechowy. Dobra, zobaczcie, jak pięknie wygląda w przekroju. Dostałam go bardzo szybko. Jest trochę zimny, mimo że szybko go odebrałam. Spróbujmy. Nie jest bardzo chrupki. Taka fit przekąska. Smaczne, letnie, ale przyszłabym na to drugi raz.
Ja za kuchnią Bliskiego Wschodu nie za bardzo przepadam, ale spróbujemy ją w wydaniu wrocławskim. Pierwsze, co tu się przybija, to kolendra. To jest dla mnie fajne. Faktycznie sam wrap nie jest w ogóle chrupiący, troszeczkę za miękki. Falafel jak dla mnie bez szczególnej wyrazistości. Ja bym na pewno na to nie wrócił.
Ja nie wiem, jak René tu czuje kolendry, ja tej kolendry tutaj nie czuję. A jak już wiemy, ja nie lubię kolendry. Jedyne, co mi przeszkadza, to to, że nie czuć kiszonego ogórka. Na to liczyłam.
Słuchajcie, o cenach porozmawiamy na koniec, ale jak na razie dwadzieścia cztery złote za tak małego lawasza troszkę dużo.
Co jeszcze do mojego lawasza, no to na pewno przez to, że to wszystko jest świeże, no to musi być trochę chłodniejsze. No ja bym na pewno na to wróciła. Poleciłabym to fajne fit danie. Słuchajcie, obserwuję tak to miejsce i to, i to miejsce musi robić super e, efekt, jak jest noc. Jak możecie zobaczyć, są tutaj pozawieszane neonowe lampy, inne małe, fajne lampeczki takie ogrodowe, więc wieczorem przyjść tutaj na pewno też jest fajnie. I patrzcie, no rewelacja. Bardzo fajne miejsce, fajne, klimatyczne, dużo młodych ludzi. Fajne jest to, że jest zachowany charakter dworca. René sprzedał ciekawostkę, że ponoć tutaj mają ponownie otworzyć dworzec, więc to już nie będzie nieczynny. Ciekawe, jak to zrobią, jak tutaj się coś pozmienia, o ile się w ogóle pozmienia. Fajne miejsce w centrum miasta, który, gdzie można przyjść, posiedzieć, zrelaksować się, odpocząć, no i przy okazji na razie dobrze zjeść. Chociaż zobaczymy, jakie będą następne dania, które będziemy próbowali.
Kolejne dania zamówiliśmy w lokalu Pastrami Summer. Zaraz pokażemy Wam, co zjemy. Zamówiliśmy... Myśleliśmy, że to będzie burger z indyka. W menu jednak jest opisane jako po prostu street food. Zobaczcie, jak to wygląda.
Bułka jest kukurydziana. Mięso tutaj w pastrami summer jest przygotowane w smokerze. Mięso powinno być aromatyczne, dymne. W bagietce, teraz jak odwinąłem, to jest po prostu bagietka kukurydziana. Bardzo fajny sposób przygotowania mięsa. Ten smoker powoduje, że mięso jest dymne, mocno wędzone, jest soczyste, a indyk nie zawsze jest soczysty.
Czyli tu mamy indyka, sosik, kolesławik. Nie czuję, żeby ta bułka była kukurydziana. Dobra, odwołuję, czuję. Mm. Czekaj, bo się najpierw wgryzłam w kolesława i kolesław fajny, kwaśny. Trochę suche. Fajne, bo jest wyrazisty smak, ale jak dla mnie za mało sosu. Tak oceniam tego indyka.
Do kanapek zamówiliśmy frytki. Niestety do frytek nie mamy szczęścia. Jak zwykle kuple, sos, majonez, ketchup, najzwyklejszy. Dobra, i teraz największa pozycja, którą zamówiliśmy, czyli klasyczna filadelfijska kanapka Philly cheese steak. Powinna zawierać dobrą wołowinę, powinien tu być ser, cebula i papryka. Wołowina mogłaby być odrobinę miększa, ale miękka jest za to bułka, jest dużo sera, dużo sosu. Wszystko razem łączy się idealnie. Nie jest przy tym za bardzo tłuste. Jest fajnie słone, odrobinę kwaśne od sosu. Naprawdę bardzo dobra kanapka.
A teraz spróbuję smash burgera z karmelizowaną cebulką, coś co uwielbiam, więc wgryzamy się. O. Mm. Mięso jest soczyste, dobre i ta karmelizowana cebulka razem z serem tak się miesza, przełamuje i ta bułka, myślę, że ona jest maślana, jest, ojej, wow, to jest rewelacyjne. Naprawdę to jest mega dobre. Mój wrap, wcześniej, znaczy wcześniejszy wrap przy tym, to wrap i wow, o wow, serio.
Nastała ostatnio moda w Polsce na smash burgery. Ten tutaj jest naprawdę bardzo dobry. Idealnie czuć skarmelizowane brzegi każdego kotleta, bo są tutaj trzy kotlety.
Bardzo fajny ser, miękka maślana bułka. Ja bym dodał trochę sosu, ale i bez tego jest naprawdę idealny.
Ja spróbuję go sobie sztućcami, chociaż dobra, no już zaryzykujemy. Weźmiemy go. Zrobimy dużego gryza. Musimy, musimy wziąć drugiego. Fajnie, bo bułka z zewnątrz jest chrupka, w środku jest mięciutka. Mięsko jest dobre, cebulka chrupiąca, serek też jest bardzo smaczny. Chociaż powiem Wam, że do smash burgera to się, to się chowa. Dobre, drugie miejsce jak najbardziej. Trzecie indyczek dla mnie. No już mówiłam, wrap gdzieś tam się, gdzieś tam się, więc super, to polecam bardzo. Jak macie ochotę, duży głód, smash burger średni głód. Indyk to już jak wiecie, tam chcecie sobie przekąsić, a, a, a wrapa przy okazji gdzieś tam skubnąć można. To jest top.
Pastrami Summer zamówiliśmy trzy potrawy i według jakości mięsa tak smakowały. Smash burger najlepszy. Kanapka Philly cheese steak, trochę gorsza jakość wołowiny, trochę gorszy smak i chyba na trzecim miejscu y, będzie kanapka z indykiem. Bardzo fajnie zaaranżowana przestrzeń. Myślę, że każdy znajdzie tu coś do jedzenia. Jest kuchnia włoska, są burgery, jest kuchnia azjatycka. Znajdują się dwa bary. W taki dzień jak dzisiaj można spokojnie usiąść sobie na świeżym powietrzu. Myślę, że zimą i w chłodniejszych miesiącach może w środku trochę brakować miejsca dla klientów, ale latem na pewno miejsce znajdzie się dla każdego. Ja zamówiłem kanapkę Philly cheese steak w lokalu Pastrami Summer. W zestawie z frytkami zapłaciłem pięćdziesiąt dwa złote. Do frytek dodany jest sos Tysiąca Wysp.
Mój falafel kosztował dwadzieścia cztery złote i zamówiłam go w lokalu Fala Wrocław.
W lokalu Pastrami Summer zamówiliśmy też smash burgera za trzydzieści siedem złotych i to jest idealna pozycja, tak jak mówiliśmy, na nie za duży głód, ale za to wygrywa smakiem i jakością.
Rewelacja, naprawdę, na to bym wróciła. Kanapka z indykiem kosztowała trzydzieści cztery złote. Jeżeli chodzi o napoje, to piwo kosztowało czternaście złotych, a Cuba Libre
dwadzieścia sześć złotych.